Witam wszystkich serdecznie na moim kolejnym odcinku. I dzisiaj chciałem Wam pokazać moje modliszki, bo kupiłem największe modliszki świata. Teraz one w tej chwili akurat są malutkie. Wezmę opakowanie, już Wam pokażę. Wezmę wieczko pojemnika, w którym się znajduje. One na razie mają powiedzmy centymetr. I powiedzieć, że one są małe, to prawda, ale jednak jakby porównać na przykład do innych gatunków modliszek, typu na przykład nasza modliszka zwyczajna, Mantis religiosa, to by ona w tym stadium rozwoju L1 byłaby taka malutka jak pół tej modliszki. Więc tak naprawdę na wszystkie gatunki modliszek, modliszka olbrzymia, jaką mam teraz, posiadam tutaj, ona jest bardzo duża jak na tym stadium rozwoju. Ona dorasta do około od 9 do 20 cm. I u mnie akurat zakupiłem na Allegro z dostawą do domu. No i tak się prezentuje. W innym pojemniku kupiłem akurat dwie modliszki. W drugim pojemniku jest druga modliszka, zaraz Wam pokażę. Tutaj, o, tylko nie schodź. I ona też jest stadium L1. Ma taki zielonkawy kolor i takie kremowane odnóża, które łapią te łapki, rączki, które łapią ofiarę. Jako ciekawostkę powiem, że modliszki na początku, kiedy są w stadium L1 do jakichś tam numerków, mają tylko 4 nogi. Natomiast jak już przejdą w linkę imago, czyli tą dorosłą, to znaczy, że już będą miały 6 nóg. No to tyle chciałem Wam pokazać z moich modliszek. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Lajkujcie i subskrybujcie. Cześć!